Jestem alkoholikiem, nie mam Wiesiek. <clears throat> Tutaj akurat, bo tak, te, te no, święta, święta, ale na, na święta właśnie, jak tu Andrzej powiedział, to trzeba te prezenty kupić i psu też trzeba kupić coś. Tak, a nie tam tylko dla tych. <clears throat> I tam akurat teraz tam kumpel kupił taki pierścionek tam swojej matce, czy tam komuś. No ja mówię, kurczę, kupię taki ładny, taki ładny pierścionek, taki złoty, taki zawijany, takie te złoto. No i napisałem, ile, ile kosztuje takie cudo, on mi teraz napisał cenę. Ja pierniczę. <clears throat> Nie, od razu mnie wygło. Ale ten, no, po co to mówię? No to, to jest, to jest też te, te moje przebudzenie, nie? Że, że ja muszę sobie zdawać sprawę, kim ja jestem, nie? Żeby, żeby nie żyć w tej iluzji, nie? Że to są ludzie, to jest dealer jakichś tam samochodów, nie wiem co nawet, ale jakieś tam samochody sprzedaje luksusowe. No i dla nich to są tam żadne pieniądze, nie? A ja, no ja ten, a ja po prostu, ja pamiętam, przez wiele lat, mimo tego, że nie, nie piłem, to ja, to ja po prostu żyłem cały czas w takiej ułudzie, nie? Ja się, ja nie byłem, ja nie mogłem się przebudzić. Mi się cały czas wydawało, że tak jak jako alkoholik, jak piłem, to byłem w takiej bańce mydlanej. Myślałem, że jak się napiję, to nic mi się nie stanie, nic mnie nie spotka, nic nie tego. Walę lufę i, i znikam. Świat jest cudowny, tak jak w tych obietnicach dziewiątego kroku. I zniknie poczucie bezużyteczności, pokusa rozczulania się nad sobą, bardziej niż sobą, zainteresujemy się innymi ludźmi, nie? To jest wszystko po, po wypiciu pół litra jest, nie? <clears throat> Ale on, oni, oni to stwierdzili, że to można osiągnąć na trzeźwo, nie? I ja takie coś osiągałem, ale żyłem w iluzji po prostu. W iluzji. Ja pamiętam, <laughs> ja prowadziłem Lolka jako menedżer i, i zatrudniał mnie facet, który tam sobie jeździł po świecie. Ja pamiętam, że on do Salzburga na narty, jakimś tam <laughs> wyczesaną, tam dealer, ten, ten Peugeota był ten biały jakiś tam, nie, nie pamiętam jego imienia, mu tam dał, żeby, no bo bogaci to bogatym dają prezenty, nie? Biedny to musi kupić, ale bogatemu to, to za darmo się daje, nie? Żeby przyszedł, żeby chociaż ten, no, tak jak tym aktorom, nie? Co zarabiają fortuny, to oni dają specjalnie te samochody, żeby on, bo to jest reklama dla nich, nie? Że on, że on jeździ w, w ogóle taką furą.
<clears throat> No to niestety jest taki skonstruowany ten, ten świat. I ja pamiętam, <laughs> Mariusz, Mariusz mówi, ja lecę do Salzburga, nie? Mówi, jadę i tą swoją jakąś tam furą, bo ja wtedy Poloneza miałem. I ja też do Salzburga, <laughs> z całą rodziną. On tam w jakimś pensjonacie, a ja w tym, w tym dla tej Jung, jakiś tam, dla tej młodzieży, te, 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 te takie te hostele. No i pamiętam, wchodzę na tą salę, tam chyba z piętnaście osób na tej sali, tak jak w pierdlu. Spałem na tych trzydziestoosobowych <clears throat> w Barczewie, czy tam w Kamińsku. No, no i ten. I, I mnie to nie przeszkadzało. Mnie się liczyło, że ja jestem też w Salzburgu. Nieważne, że polonezem na gaz, nie, nieważne, że śpię w, ho, w hostelu, ale jestem, nie? Nawet, nawet na nartach chyba nie byłem, nie? Nawet nie, nie stać mnie było na, te, na wypożyczenie tych nart. Znaczy na, na, nad żadnym szczytem nawet tam nie byłem, nie wiem. E, trochę mi się to pieprzy, bo tam te różne, różne te wyjazdy takie <laughs> miałem. Łącznie pamiętam, kiedyś pojechałem do Włoch z, kons- z konserwami, nie? Wziąłem sobie konserwy i ten. <clears throat> Bo nie stać mi było, żeby na stacji jeść, nie? Ale na Capri pojechałem, nie? E, no i tak samo, i tak samo teraz, no. Ja, ja widzę, że te przebudzenie w ramach tego dwunastego kroku to jest, to jest właśnie zdanie sobie sprawy, kim ja jestem, nie? I na co mnie stać, co ja mogę, nie? A, a, a gdzie po prostu, gdzie jest ten mój, tak samo jak, jak nie mogę się pogodzić z tym, że już mam, może do, dożyję dwudziestego siódmego kwietnia i sześćdziesiąt dziewięć lat, no kurczę, blat. Że mnie już tam nie wypada się tam z kimś lać, tłuc na ulicy i tego. No. Chociaż tak jak się nieraz patrzę na te filmy takie te, o tej włoskiej mafii, to tam faceci po siedemdziesiąt lat jeszcze mordują tych małolatów tam równo, haracze ściągają, no nie? Do śmierci, do śmierci, nie? Tam aż ich nie, nie zabiją niektórych, nie? No ja, ja nie wiem, czy ja taki jestem sprawny, bo tak się jakoś złożyło, że jak zrobiłem ten program, to parę razy byłem w takich sytuacjach, że już było blisko bójki, ale no z reguły goście jakoś ustępowali i, <clears throat> No i jakoś miałem szczęście, że nie, nie musiałem się bić. Ale widzę, że też nie mam tej, nie mam tej zgody na to, kim jestem, w jakim stanie się znajduję. Nie? No wiem, że teraz trochę lepszy jestem, bo po tej operacji to tam troszkę sprawniejszy, nie? Bo mam te kolano trochę lepsze, nie? Ale, <clears throat> ale to jest, to jest wszystko. Ja słuchajcie, ja, ja jeszcze teraz ja mam takiego kolegę, który ma, on prowadzi szkółkę tutaj w Wietnamie i tam na, na Teneryfie i tutaj w Kuźnicy, na tym, na Zatoce, nie? I tej naszej Puckiej i ten. Ja, ja, ja cały czas, ja mówię, Michał, czekaj, bo ja jeszcze na tego kejta wskoczę, nie? Bo mnie to korci, że inni pływają, a ja nie mogę pływać, nie? No już, no już, no już samo to, no, tak jak tutaj siedzi Marek, Marek mi pamiętam, kiedyś swój, swój motocykl chciał, gdzie to, to, kiedy to było, ile lat temu, a ja mówię, nie, tego, mówię, to, to dla mnie za mały, bo tam za mały był rzeczywiście, nie? No, <clears throat> no i okazało się, że ja dopiero po paru latach zrobiłem prawo jazdy, że to wcale nie, nie było tak łatwo zrobić. No i teraz, kiedy tak naprawdę widzę nieraz na rowerze, że dzięki Bogu jakoś, dzięki Bogu dojeżdżam, nie? Nieraz mam takie sytuacje, że naprawdę mówię wam, schodzę z roweru i mówię, cześć syna, i dochodzi do tego, Panie Boże, dziękuję Ci, nie? Czy tam nie mówię, to, to jeżdżę nie swoim samochodem, tylko motocykl jest mój, tam też jak, nie wiem, no. Ale zastanawiam się, kiedy ja to... Ale tu znowu ci wszędzie trąbią, no musisz się czuć młody, musisz tam działać, to biegaj, skacz, fruwaj. Ja pierdzielę, idiotę będę z siebie robił na stare lata, nie? Ja pamiętam, jak, jak ktoś miał sześćdziesiąt lat, to dla mnie, dla mnie też był staruszek, po prostu nie do życia, nie? A ja tu cały czas mnie korci, żeby jeszcze gdzieś syl- Sylwestra zrobić, nie? Tak jak kiedyś robiłem tutaj dla całego, dla całej naszej wspólnoty, nie? Czy tam na Zajączka, czy na A W F-ie, nie? Czy tam w klubach, nie? <clears throat> I ten.
No nie mam, nie mam, nie mam tej zgody, nie mam, nie ma, nie mam tego, że ja już się zmieniłem, nie? Ja bym z chęcią poszedł na dyskotekę. To nie szkodzi, że tam się leją, że tam się leje, że tam ćpają. Ale ja bym poszedł, tak? A, a najlepiej ten właściciel, u którego pracowałem, on teraz otworzył taki modny klub. I ja mówię, Mariusz, kiedy ty mnie tam zaprosisz, nie? A on mówi, wiesz, nie, tam cię nie zaproszę. <laughs> Ej, jak wystarczy na tych filmach tam, co, co się naoglądałem, co tam, co tam, co tam się dzieje w tym klubie, nie? Po prostu jest inna rzeczywistość, to co żeśmy kiedyś rozmawiali, a to co się dzieje teraz, nie? Za moich czasów, jak ktoś ćpał, to nie chcę mówić, jak był tam nazywany, nie? <clears throat> Ale po prostu nie, no, w moim środowisku nikt tam nie brał żadnych narkotyków, nie? Bo narkoman to było coś, coś, coś gorszego niż alkoholik, nie? Nie wiem, czy, czy można w ogóle coś takiego jako hierarchię porównywać, nie? Ale, ale, ale tak to, tak to po prostu było. Tam się, ja się, dla mnie też, ja, ja się na początku, jakby mi ktoś powiedział, że jestem alkoholikiem, jak, jak mi powiedziała doktor ta Petra Życka właśnie, że jest meeting alkoholików. Ja mówię, to niech se pani idzie, mówię, przecież, przecież ja nie jestem alkoholikiem. Nie? <clears throat> Także jakaś ta zmiana nastąpiła, jakieś tam przebudzenie jest. Ale ile, no i, no i, no i tu jest też, też wychodzi od razu pycha, że ja bym właśnie chciał być doskonały, taki zmieniony, taki święty Franciszek, że zdejmę ostatnią kurtkę i po prostu dam bezdomnemu i tak dalej, a to, a to o tym to w ogóle nie, nie ma mowy, nie? Także yy, wydaje mi się, że to też te przebudzenie trzeba traktować z należytym, jak to się mówi, umiarem. Tak jak Wiktor mówił, to jego powiedzenie. Spojrzyj w lustro, zrób sobie przedziałek, popatrz się i odpierdziel się od siebie, nie? Niech, niech ci ten, po prostu nie chciej, nie chciej być doskonały. I to jest chyba, chyba to, czego mi dzisiaj właśnie brakowało. Bo słuchaj, bo ja, bo ja rano byłem na terapii i mnie dener- zdenerwowało. Tam na początku mamy te relaksacje tam, Wdechy, wydechy. I jeden gość tam zaczął ten, kichać. Ja mówię, to ja mam to wdychać teraz, ten kichać i już mnie tam. Drugi tam, takie pufy są, tam się, on trzyma nogi na tym, nie? Ten drugi położy i odwrotnie tego pufa i tam, gdzie on te skarpetki trzymał, to głowę położy. I już mnie wkurza, no. I już bym, już bym walił w ryj, no po prostu, no. A na tam żadnej agresji, nawet słownej nie może być. Nie? Także widzę, jak ja nie jestem, nie, nie, nie jestem przystosowany do, do tego świata, no i, i, i do tego życia, słuchajcie. No, dla mnie, ja pamiętam, ja pamiętam to jeszcze z Szampona, te meetingi tam na tym kroku trzecim, jak on przychodził zawsze w białej koszuli, krawacik, no to święta tutaj, opłatek. Ja mówię, znowu będziemy się też ściskać, te, te życzenia. Ja nie mogłem do niczego dojść tam, odejść. No, tu z Kubą jak się raz witam, to Kuba tam z daleka, nie wiem, co on pijany, czy mu, czy mu tam coś, ale on taki sztywny od razu, bo to jest brak, brak tych relacji, brak tych czułości. Ja, ja się witam tak, jak się motocykliści witają, tam z barkiem i tak dalej. I tak przyzwyczaiłem się, tu idzie ktoś, tylko mnie nie dotknij, bo... Ale ja też taki byłem kiedyś, ja, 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 ja też taki byłem, nie? I dlatego dla mnie, dla mnie w ogóle święta, nie? To, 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 że ja gdziekolwiek mam być, to jest, to jest dla mnie dużo rzeczy. Dziękuję bardzo.